Wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak się zmieniły przejazdy kolejowe w moim mieście Lego City. Albo innym. Nie wiem, nazwijcie sobie jak chcecie, a my zaczynamy. Kiedyś, teraz. Przejazd 2. Kiedyś, teraz. Kiedyś, teraz. A ten się nie zmienił, tylko do światła, jak widzicie. To pamiętacie, jak chyba wyglądał. Po prostu nie było tych świateł. Nie było tych świateł. No i teraz wam może pokażę wszystkie przejazdy tak od góry. No i jeszcze widzowie, jak mogliście tutaj zauważyć, o, no to to jest nowy dworzec, peron, nie wiem jak to nazwać. To teraz wam go fajnie, bo nie, nie teraz, tylko może jak wam pokażę przejazdy, to wam pokażę wszystkie dworce, perony, jak wyglądają. No i super, zepsułem sobie całą wioskę. Super, no lepiej to się nie dało. Po filmie ją naprawię. No to teraz perony.
No to to jest akurat porzucony peron, na którym mi zabrakło materiałów. No dobra, no to koniec tego filmu. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. A nie, jeszcze dziękuję za 121 subskrypcji. To jest 121 subskrypcji. O, bardzo dziękuję. To teraz się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa.